Witam. M S Lisowski na szlaku. Rejs czterdziesty piąty. Troszkę zachwiał się ten mój harmonogram pływania, ale jak może słychać, no, choroba nie wybiera. Jak mnie dopadła, tak nie chcę puścić, ale no, trzeba się jednak pokazać, że żyję. Jeszcze mnie nie zamknęli. O, przepraszam, jeszcze mnie nie zatrudnili w tych nowych, nowych mediach, czy tam gdziekolwiek. Jestem na posterunku. I muszę oczywiście tradycyjnie i z głęboko serca, tu mam takiego orła wielkiego, że ja w pełni popieram te działania nowej władzy, a dzisiaj chciałbym szczególnie zwrócić uwagę na wymiar sprawiedliwości, który się znakomicie zmienia, idzie w dobrym kierunku. Poczynania pana ministra Bodnara tymi rękami oczywiście popieram w pełni, a szczególnie po, po tym, jak usłyszałem taką dość długą rozmowę z przedstawicielem takiego stowarzyszenia Iustitia, Stowarzyszenia Sędziów Telewizji Republika, które zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Otóż pan reprezentujący to, to środowisko chwalił się, że do tego stowarzyszenia należy cztery tysiące czy pięć tysięcy, już nie pamiętam, sędziów, czyli no, z połowa obecnie zasiadających w togach z łańcuchem na piersi i orłem oczywiście. I tenżeż pan głosił światu, że oni stoją na straży bezstronności sędziów, niezależności, że kto należy do tego stowarzyszenia, na pewno walczy o to, aby ten wymiar sprawiedliwości był rzeczywiście tą jedną z tych władz i tam chwała im za to, że oni tak świetnie wszystko robią. Popieram to oczywiście bezwzględnie. I oglądając ten wywiad i słuchając tego pana, jakoś skojarzył mi się Sienkiewicz. Ale nie ten pułkownik, podpułkownik Sienkiewicz, ale jego pradziadek Henryk Sienkiewicz i jego faraon. Tam jedną z głównych postaci był Herhor. To był naczelny wódz armii i jednocześnie główny kapłan. I on, ten Herhor, tam właśnie mówi, że ręka podniesiona na bogów będzie, no nie powiedział, że obcięta, ale no coś w tym stylu. I tenżeż Herhor tam po prostu z taką kamienną miną rządził w zasadzie całym państwem egipskim, a faraon tam miał Niewiele do gadania. I dopiero oczywiście później faraon się zbuntował i tam wszystko zostało na do, dobrym kierunku poprowadzone. Ale zanim się to stało, ten Herhor po prostu no, dzielił i rządził. I tak mi się ten Herhor skojarzył z tym panem, który mówił, że to stowarzyszenie no, stoi na straży. No i tak stoi na straży, że zapytany, a skoro tam jest w tym statucie zapisane, że sędziowie muszą wy- wykonywać to zapisy uchwał stowarzyszenia i trzymać się linii programowej stowarzyszenia, a nie konstytucji i praw Rzeczpospolitej, to tenżeż pan Herhor powiedział, że jak się komu nie podoba, to się nie musi do tego stowarzyszenia zapisać, może z niego wystąpić. No, krótka piłka, można by rzeknąć. Zgadzam się, trzeba to wszystko uprościć. Stowarzyszenie Iustitia stoi na straży i ja się z tym zgadzam. Dlatego mam nadzieję, że do odpowiednich czynników dotrze ta moja deklaracja, że ja nie mam nic wspólnego z tym, co było do tej pory i że pan Herhor tam zauważy tą moją niezłomną postawę w walce z tym oto nowe, nowe, co się teraz właśnie dzieje naokoło. I dlatego tym sposobem chcę się zapisać, nie wiem gdzie, ale tam się trzeba gdzieś zapisać, to ja jestem otwarty oczywiście. I jakoś tak, może nie a propos, to książka nie Sienkiewicza, ale Alistaira MacLeana Działa nawalone. Kto nie czytał książki, pewnie kojarzy film, który na podstawie tejże książki został swego czasu, lata do tyłu, nakręcony, ale książka to zawsze książka i że z tych dział nawalonych to tam z tych dział to nie będziemy strzelać, ani on, ktokolwiek do nas też nie będzie strzelał, ale dobrze wiedzieć, jak się strzela z dział. Oczywiście wolną drogę popieram. No, oczywiście popieram, no jednak chorobsko. Namawiam do odwiedzania strony, do czytania, do prenumerowania, do subskrybowania, subskrybowania, bo to trudne słowo. I mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy, że choroba jednak odpuści, chociaż no, za oknem ani to zima, ani to wiosna, no ale jakoś tam przodu i wcale to się nie ma, nie kojarzy ze znanym, że wiosna nasza, zima wasza, czy zima wasza, wiosna nasza, jakby kto chciał, kto z której strony do tego podchodzić. Namawiam do czytania. Książka to książka. Dlatego ponownie zacząłem czytać Lenina, Osentowskiego, przepraszam, aby, aby przywrócić, przywołać sobie, jak to tamten Lenin z tą nienawiścią sobie dawał radę i jednoczył tych wszystkich wokół siebie. No, polecam.
M S Lisowski na szlaku, rejs czterdziesty piąty dobiegł końca.